Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się nad rzeką, na którą zazwyczaj jeżdżę, by połowić karasi srebrzystych. Natomiast dzisiaj spróbujemy sobie zapolować na okonia. Będzie ze mną też tata. No i oczywiście mam wędkę do 12 gramów Dragon Finesse Jig 2,12, 228 cm. No i co? Ja was jeszcze tylko poproszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcji tam na dole, z góry dzięki. No i co, nie będę przenudzał i lecimy łowić okonie. Dobra, będziemy zaczynali już robić swoje pierwsze rzuty. U mnie na pierwszy rzut jest pijaweczka Perch Profesor w czarnym kolorze i na czeburaszce 6-gramowej. Tata boczny trok. Jaką przynętę masz, tato, na tym bocznym troku swoim?
Tego nie wiem, jak to się nazywa, wiesz.
Co?
To wiesz, nie wiem, jak to się nazywa.
Lusterka czy co?
Nie, no tego wiesz, co ci mówiłem, tego.
A, no to on ma... Kurde, też zapomniałem widzowie, ale taka krabowana przynęta od KTH też.
Co?
Bystrzał?
Był no.
Aha. No także co, no będziemy próbować. Zobaczymy, kto pierwszy złowi rybę. Ogólnie to z tatą sobie dla zabawy zrobimy takie zawody. Kto więcej ryb złowi. Także no, trzymajcie kciuki za mnie. <laughs> O, już tam pogonił.
No chodzi rybka ładnie. A dobra.
Tata ryby. Masz?
Tak, zobacz, ja.
O Jezu, dobra, <laughs> nie ma sensu nawet tego pokazywać, co to jest. Mikrus.
No to tak.
I jest.
Siedzi? Ale gnojek, nie?
Spadł.
Tak? A no to już mamy. Ale gnój straszny. O, był następny już, kurwa. No są okonki. Małe na razie.
Jest.
O, no to dobrze jest. Ale gnojek, co?
Jest rybka.
Mały. No ale dobrze jest.
Nie, znaczy na pewno ładniejszy od twojego, ale...
Chleb.
No, klepaczek.
Chleb.
Chodź. O. I co, fioletowy nie ma sensu, tatuś?
No to...
O, taki malutki.
Duża ryba, no.
I do wody. Na pewno lepiej takie klepaki ciągać niż nie mieć nic, nie?
Dokładnie.
I jest kolejny.
No.
Ten jest fajny.
No, 15 będzie.
No, 15 będzie.
Ta, bo ta, no. Bo te to kurwa trzepią wędą jak chłopy.
Chociaż nie, nawet
Nie ma 15.
15 nie ma.
No ale spokojnie.
No ale druga ryba z rzędu od razu rzut po tamtej jest, ale tutaj ma ranę mocną taką. Szczupak chyba w niego walnął. Widzisz, tato, a jakbym się ciebie posłuchał, to bym nic nie łowił.
No ale to się za ryby nie są.
Co?
Na razie to nie są ryby, nie? Kurwa na ryby. Kurwa, tu lilie. Kurwa się od groma.
2-0. A nie 2-1.
Do jeden.
Ej.
Co?
Upierdzielił mi.
A był?
Szczupak.
Pierdzie. <gasps> Zobacz.
Upierdzielił mi ten.
Ale jaja.
Ale co się stało? No dobra, widzowie, melduję się na trzeciej miejscówce już. Generalnie co do ryb, no to ja mam dwie, u taty chyba też są dwie, o ile się nie mylę. No i co, teraz będziemy polować. Trzecia miejscówka. I był, kurde. Ale no, będziemy polować, będziemy próbować. Zobaczymy, trzymajcie kciuki. Kurde, znowu był, no. One tak delikatnie pukają. One delikatnie pukają i to są takie okonki dosłownie, takie o, nie? Oby jakaś fajniejsza rybka wpadła w końcu. To już będzie fajniejsza rybka. Tak mi się przynajmniej wydaje. No już największy dzisiaj na pewno. 15-17 cm ma. Więc fajnie. O. Taki okonek. Czekajcie, ja wam lepiej go zaprezentuję. O. Taki okonek wpadł. No już 15 ma.
Jest kolejny. Kurde, spadł. Ale malutki był. O, jest. Jest. I to fajny. Ale ładnie pstryknął. Pstryknął ładnie, jak sandacze. O, gruby. Gruby dwudziestka. Fajnie, fajnie. Dwudziesteczka już jest. W trakcie opadu pstryknął. O. Czekajcie, bo on się wygina trochę. O. Proszę bardzo. Taka dwudziesteczka. Elegancko. Ale blade strasznie. No ale jest. A i był kolejny. Jest. Jest kolejna rybka. No i teraz znowu 17. Coś takiego. Ale jest chociaż. No. Taki. Kurde, spadł mi. Ale akurat do wody spadł, więc nic mu się nie stało.
I tu.
Jest. Kurde, był. Jest. Ale bardzo malutki. Raczej będzie. Mikrusek. Oj, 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 jakie maleństwo. No ale jest. O, taki. Nie wyginaj się, gościu. O. No się wygiął, ale dobra, do wody. Fajnie biorą. Co prawda mogłyby być większe, ale mimo wszystko jestem zadowolony. No nie, no. Jednak znowu taki 17 centów. O, taki okonek. O, ale był, kurde. No szkoda, szkoda.
Jest. Jest. Oj, to będzie fajny. I to już będzie fajny garbusek. I to już będzie fajny garbusek chyba. No, taki fajny już. Fajny. Ej. Słuchajcie. Fajny garbus. To już jest fajny garb. O. Taki jest 23, 4. Już jest fajny okoń. Podoba mi się. Bardzo fajna rybka. W ogóle najciekawsze jest to, że praktycznie prawie w każdym rzucie mam jakieś albo puknięcie, albo rybę na kiju, albo coś, więc to jest w ogóle naprawdę super. Dobry dzisiaj dzień będzie. Jest powód do pociechy. Ten będzie taki, myślę, pod 15 ledwo. I uwaga, czy się myliłem? Nie, nie myliłem się. Nawet ledwo 12 ma raczej. Taki okoniasty. I do wody. Jest. O, ten będzie ładny. Ten będzie ładny, widzowie. Ten będzie fajny. O, ale idzie. Ale strzelił w ogóle. Strzelił jak trzeba. 25 ma. Ma 25, ma. Jest. Oj, oj, oj. No 28 nawet może mieć. Nie wiem czy... Nie no, 30 nie ma raczej. Ale 28 jest w stanie mieć. Fajna rybka.
No taki 17, coś takiego. O, okonek. I syk do wody. Ten może być fajniejszy od poprzednika. Nie, no dosłownie taki sam. Dosłownie taki sam. O. I do wody. Puszczaj palucha. Jest. Jest ryba. Spoko, spoko, spoko okonek. Taki dwudziestaczek, bym powiedział. No, 20 ma wypięty. Taki. O. Oj, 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 chyba najmniejszy. Albo jeden z najmniejszych przynajmniej. Bo malutki strasznie. O, taki okonek. I wraca do domu. Jest. Ło. Ale strzelił. Ale strzelił. Ładnie. I będzie kolejny taki pod 25 centów. Fajnie. Cieszę się bardzo. Te ryby dzisiaj to są naprawdę fajne sztuki. Nie ma 40, ale jest bardzo dużo 25, coś takiego. I teraz kolejna taka rybka. Malutki, bardzo. Kolejny z bandy maluszków. Ajajaj, mnóstwo tych mikrusków jest. No ale są, ważne, że są. I do wody. Nie chciał mi puścić palca, ale w końcu puścił. No, może 15 będzie miał ledwo, ale może.
Taki o. I do wody. Puszczę pesa. O, dobra. Ale kaczki mnie otoczyły. Dosłownie z każdej strony prawie mam kaczkę. Śmieszna trochę sprawa. Jest kolejna rybka. Raczej z rodziny mikrusów. Oczywiście nie myliłem się. Co prawda ładnie ubarwiony, ale wydaje mi się, że najmniejszy z tych wszystkich. Oddawaj tamte. Oddawaj tamte. O, dobra. No, taki okonek. Najmniejszy z tych wszystkich. Wraca do wody. Fajnie strzelił, ale znowu rodzina mikrusów raczej. No, oczywiście. Ajajajajaj. Strasznie dużo teraz tych malutkich przyszło. No, taki jest. Oj, fajny widzowie. Fajny okonek. Tu już będzie. Tu już może być 28 nawet. A nie, tylko dobrze walczył. Ale taki 23 będzie miał. O, taki okonek. Spoko, spoko. Bardzo. Wymiarówka.
No.
No jest, wymiarówka.
Pierwsza wymiarówa, ja. No i tak.
Graty tato.
No, i tu jest miejscóweczka.
W końcu pierwszy wymiarowy twój.
No.
Szacunek. Szacunek. Rodzina mikrusów. No ale jest chociaż kolejny okonek, widzowie.
O, o, o.
I do wody. Jest.
Fajny.
No to będzie spoko. Wymiarowy na pewno.
No jest, no kurde, wymiary to
O, 22, 21, coś takiego. Taka rybunia. No, spoko okonek. No, też taka dwudziesteczka w sumie.
dwudziecha. Łowienie. Ja myślę, że ty na moim miejscu możesz go wyjąć, kurwa.
Jest, jest. Jest kolejny wymiarowy, prawdopodobnie.
Chyba nie. No tak ty nie?
Nie, 15 jakoś. O Jezu, jeszcze mniejszy. No cóż. Mniejsze też muszą jeść.
Mimo wszystko łyknął elegancko tantę. O, taki o, mikrus. No dobra, przyszedłem jedną miejscówkę szybko zbadać. Tutaj. I zobaczymy, czy ta miejscówka w sobie coś kryje. Ciekawe bardzo. Zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie widzowie, dzisiaj Tanta to jest absolutny killer, nie? Tanta fioletowy kolor i... Znaczy taki bardzo, bardzo ciemny niebieski może bardziej. Nie wiem, jak określić ten kolor. Ale powiedzmy, że bardzo, bardzo ciemny niebieski. I różnokolorowy brokat. Killer totalny dzisiaj. Okonie biorą to jak głupie. I tak naprawdę to jest jedyna przynęta dająca rybę dzisiaj. Więc no. Fajnie.